Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Magda i dzisiaj zagramy sobie w Agario. Jak widzicie, jestem tutaj na awatarze, kupiłem sobie tego awatara, bo najbardziej mnie odzwierciedla, myślę. No i w zasadzie będziemy jeść sobie takie masło w zasadzie. Tu są takie grudki masła, ale to nas nie cieszy. Widzicie, to jest duże masło, ale to jest bardzo trudno zjeść takie masło i na przykład teraz muszę uciekać, bo jestem bardzo mała. Ale jak zjem sobie trochę grudek masła, to będę mogła zjeść już dużo masła. Wiecie, o co chodzi. No, więc taki luźny let's play. Możecie zadawać mi pytanie, możecie zadawać mi, nie wiem, różne gry do zagrania lub różne... Ojoj, tutaj mnie chcą zjeść. Lub różne jakieś tam protipy do nagrywania, bo ja też zaczynam dopiero z przygodę z YouTube'em. Mam masłowy mikrofon, lecz myślę, że to jest bardzo słaby mikrofon i powinnam kupić sobie coś lepszego i możecie mi napisać, co mogę sobie kupić do tego. No. Więc kontynuując, gram sobie w Agario. Agario jest bardzo fajną grą, bo można tutaj jeść innych. Ja będę pierwszy. Uuu! O! Przepraszam, ja będę pierwszy. Czasami mam rozdwojenie jaźni. O! Ale sobie pojadłam. No. Nie no, oni mnie zaraz zjedzą. Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę. No, dobrze, chyba mnie nie widział. Ale i mnie się nie da nie zauważyć, widzicie? Całą mapę prawie zajmuję. No dobra. Oj, przepraszam, coś się popsuło i nie było mnie słychać, ale już jest chyba dobrze. Magda bardzo lubi grać w takie gierki. O, i widzicie tego pana? Zaraz go sobie zjem, albo do kogoś innego. O, widzicie? O, nie uda nam się. Kurde, a zjadłam sobie trochę masła. Jak chcecie więcej let's playu z Agario, to piszcie w komentarze, zostawcie sobie lajka w górę i polecam do zasubskrypcji tej kanału. No. I o Jezu, co mi się tutaj zrobiło. O Jezu, ja się zmęczyłam od tego grania. Chwila, muszę sobie coś zjeść. Aha, ale dobre. Uuu, uuu, ale jestem duża. Widzicie? Udało mi się zjeść większe masło i teraz jestem coraz grubsza.
No. Pytaliście mnie, czy nagramy sobie Minecrafta. Oczywiście Minecraft będzie. Tutaj nie ma co sugerować. Minecraft jest najlepszą grą wszechczasów. Tylko że na razie chcę sobie zrobić let's play. O Jezus, agario. Chyba się zbugowałam. Utknęłam w miejscu chyba. O, jestem już 10, widzicie? O Jezu. On tu idzie do mnie. Proszę nie jedz mnie. O, dziękuję. O Jezu. Ale duże. Idę sobie to zje... O nie, nie zjedzę. Nie zjem tego. Nie żryj tyle. Proszę, da. Nie, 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 nie. To był zły pomysł. Nie będę mu pomagała. O Jezu. O! O nie! Uciekam! Nie! O nie, no. Już mnie zjedli. A chciałem zjeść trochę masła sobie. No ale dobra. Dzięki za oglądanie. Ojej, co się znowu psuło. Dzięki za oglądanie i subskrybujcie, tak? No. To dzięki jeszcze raz i do usłyszenia.